Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam książki, jakie zamierzam przeczytać w trakcie wakacji. Trochę ich tutaj zebrałam, nie wiem, czy nie za dużo, mam nadzieję, że nie. I mam nadzieję, że dzięki nim uda mi się wyjść z takiego zastoju czytelniczego, w który wpadłam za sprawą pewnej książki, którą czytam od maja i nie mogę jej skończyć. Więc tak, myślę, że zaczniemy sobie od Dziedzictwa Asherów Roberta McCammona. To jest hit, bo dopiero, wiecie, nagrywam ten film i już przygotowałam sobie wczoraj te książki do nagrań i w międzyczasie przeczytałam Dziedzictwo Asherów i nie mogłam się od tej książki oderwać. Jest to świetna powieść grozy o takiej tajemniczej twierdzy, w której znajduje się taki zły duch, można powiedzieć. Mamy tutaj rodzinę Asherów, która wzbogaciła się na produkowaniu broni. Mamy właśnie pewną osobę z tego rodu, która za bardzo się nie zgodzi z tym, co robi jego rodzina. Mamy tutaj dniowatego, który poluje na dzieci, do tego panterę. Generalnie rzecz biorąc, to jest krwawe pod koniec zwłaszcza. Jest bardzo zaskakujące, niesamowity klimat. Mamy tutaj też chłopca, który włada jakimiś tam mocami. Nie no, słuchajcie, ta książka była przegenialna, więc błagam Was, czytajcie Dziedzictwo Asherów. Mam nadzieję, że pokochacie tą książkę tak samo jak ja. Jak dla mnie to jest jedna z najlepszych powieści grozy, jakie czytałam. Zdecydowanie lepsza niż wszystko to, co napisał King, co gdzieś tam kiedyś czytałam. Naprawdę McCammon to życie, więc bardzo, ale to bardzo mocno polecam przy okazji, więc to jest niesamowite, że dopiero nagrywam ten TBR, a już mogę Wam polecić jakąś książkę. Jeżeli chodzi o McCammona, będę chciała przeczytać też Słuchacza. Tutaj akcja rozgrywa się w 1934 roku w Luizjanie i mamy też jakiegoś mężczyznę, który ma niezwykły dar, który słyszy rzeczy, których inni nie słyszą, słowa, które nawet nie zostały wypowiedziane. I traf chce, że pewnego dnia dociera do niego wołanie o pomoc, więc no jestem ciekawa tej książki. To była trzecia książka McCammona, jaką przeczytałam w całym moim życiu i trzecia, która okazała się totalnym mistrzostwem świata, 5 na 5 gwiazdek, więc mam bardzo dobre przeczucia co do Słuchacza, więc chciałabym go bardzo mocno przeczytać w wakacje. Tak samo jak Lustro, skoro jestem już przy Vesperku. Lustro Christiny Henry, swoją drogą Lustro ma również takie wydanie fioletowe i mam tutaj oba te wydania. Jeżeli chodzi o Lustro, jest to zbiór opowiadań dotyczący świata stworzonego przez Christinę Henry, świata, który zapewne znacie z Alicji. Jeżeli czytaliście Alicję oraz Czerwoną Królową, to jest chyba jakaś kontynuacja. Jeszcze nie czytałam tych opowiadań, dzisiaj chciałabym zacząć je czytać, więc na pewno na dniach Wam o nich opowiem. W każdym razie Vesper, jak zawsze, wiecie, to okładki są niesamowite i chyba są tutaj jakieś zakładki, tak mi się wydaje, albo wyjęłam stąd zakładkę, tutaj nie wiem, ale u Vesperków zawsze są fajne zakładki, fajne wydania i nie mogę się doczekać czytania Lustra Christiny Henry i cały czas patrzę na tego Słuchacza McCammona. Słuchajcie, to jest naprawdę niesamowite. Jeżeli chodzi właśnie o takie powieści gotyckie, bo tu mi się przypomniało, mam tu powieść gotycką, którą bardzo chcę przeczytać i jest to The Last Tale of the Flower Bride Roshani Chokshi, którą kocham chociażby za Pozłacane Wilki, czy za Arusha, którą też mega mocno kocham. Natomiast jeżeli chodzi o to, tamte książki to młodzieżówki, to natomiast to jest taka powieść dla dorosłych, można powiedzieć, Jest to powieść właśnie gotycka. Mamy tutaj historię chyba jakiegoś małżeństwa i jakieś tajemnice związane z tym małżeństwem i jakąś posiadłość i tam pewnie coś będzie wychodzić na światło dzienne, więc ja jestem w ogóle tej książki bardzo ciekawa. Wiem, że ona będzie u nas wydana przez Galerię Książki chyba w październiku. Nie jestem tego pewna, ale na pewno w tym roku ta książka się u nas pojawi, więc chciałabym ją przeczytać jeszcze przed polską premierą. Jeżeli chodzi o Roshani Chokshi, ona jest jedną z moich ulubionych autorek, jeżeli chodzi o styl pisania, tak samo jak Robert McCammon. Oni po prostu czarują słowem, więc nie mogę już doczekać się, kiedy wezmą się za tę książkę. Kolejną książką, którą chciałabym przeczytać, a przejdźmy sobie do Shadow of the Fox. Chodzi mianowicie o to, że jak wiecie, ostatnio zrobiłam sobie reread Shadow of the Fox, ponieważ czytałam tę książkę w języku polskim, polskie tłumaczenie, żeby sprawdzić, jak wypada właśnie z angielskim oryginałem, ponieważ książka ta będzie u nas wydana przez Fabrykę Słów we wrześniu jako Cień Kitsune. Wzięłam ją patronatem medialnym i bardzo się cieszę, bo czytałam tę książkę już 2 lata temu i bardzo chciałam, żeby została u nas wydana, żebyście po nią sięgnęli, ale no niestety musieliśmy trochę poczekać, więc to jest świetna fantastyka młodzieżowa inspirowana mitologią japońską z takim cliffhangerem, że to się w głowie nie mieści, więc koniecznie będę musiała przeczytać Soul of the Sword oraz Knight of the Dragon, czyli jednak chyba udało się wezwać tego smoczego boga. Zobaczymy, tylko martwi mnie to, że ta książka jest taka cienka w porównaniu do tej. Chciałabym, żeby wszystkie były grubaskami, ponieważ to, co stworzyła Julie Kagawa, to jest po prostu świat ociekający mitologią japońską, tyle różnych demonów i świetnych bohaterów i właśnie Kagetatsumi, Yumeko. Ja tak bardzo kocham tych bohaterów, że no będę musiała koniecznie przeczytać kolejne tomy, żeby dowiedzieć się, jak kończy się ta trylogia. Jeżeli chodzi o takie trylogie, mam tutaj jeszcze jeden ostatni tom trylogii, którą bardzo mocno kocham i tą książką jest The Last Fallen Realm Gracie Kim. Jest to trzeci tom trylogii Klanów Obdarzonych. Pokazuję Wam te książki ostatnio co chwilę. Jest to mitologia taka młodzieżowa, to znaczy książki młodzieżowe inspirowane mitologią koreańską, w których jest bardzo duży nacisk i na przygody, humor, wiadomka, ale też na więzi rodzinne, więź siostrzaną. To jest naprawdę tak świetna trylogia, że gdy zobaczyłam, że pojawił się już ten trzeci tom za granicą, nie wiem, kiedy to będzie u nas wydane, nie było innej opcji, kupiłam i prawdopodobnie będę czytać w przyszłym tygodniu, ponieważ w tym tygodniu chciałabym w końcu dokończyć Wojownika Karen Lynch, bo ja kocham Wojownika. Generalnie rzecz biorąc, kocham Nieugiętą. To jest najlepsza trylogia, jeżeli chodzi o takie urban fantasy młodzieżowe. Ona ma taki klimat, już wiele razy Wam mówiłam, trochę Zmierzchu, trochę Darów Anioła. No i właśnie jeżeli chodzi o Wojownika, to jest jakby nie kontynuacja tej trylogii, tylko ta trylogia, tylko że opowiedziana z perspektywy Nikolasa, który ma taki vibe Dimki. Jeżeli kochacie Akademię Wampirów, błagam Was, czytajcie serię Nieugięta, to jest trylogia. No i potem bierzcie się za Wojownika, którego w końcu będę kończyć. Ja naprawdę kocham tę książkę. Patrzcie, ile mam tu znaczników, ale przez to, że wpadłam w ogromny zastój czytelniczy, przez swoją drogą oto Lopif, <laughs> to właśnie Jakoś tak stanęło mi tutaj się na tej stronie, nie wiem, która to strona i nie mogę ruszyć dalej, więc w związku z tym, że teraz jestem na takiej wznoszącej fali, jeżeli chodzi o czytanie, ponieważ i Shadow of the Fox czytałam ostatnio i teraz zakochałam się w dziedzictwie Asherów, no to właśnie taka fala wznosząca, wychodzę z tego mojego zastoju, to teraz mogę wziąć się za Wojownika, bardzo mocno chcę to dokończyć. Tak samo jak zrobić reread Krwawej Ciszy w końcu Wiktorii Markowskiej. Jest to też mój patronat medialny, książka, którą bardzo mocno kocham. Czytałam ją w PDF-ie i gdy ją czytałam, pisałam Wiktorii właśnie, co mi się w niej podoba, że jest taka świetna i też rozmawiałam o tej książce z moimi koleżankami, które ją czytały i tak właśnie chciałabym z wami też bardziej o tej książce porozmawiać, ale też chciałabym pozaznaczać tutaj ulubione fragmenty, ponieważ Wiktoria Markowska, ona ma tak piękny styl pisania, tak bardzo ta książka mi się podobała, nie tylko pod kątem bohaterów, tego, co się tutaj dzieje, ale też tego, w jaki sposób została napisana, że jest tu tyle pięknych cytatów, że będę chciała właśnie sobie zrobić reread tej książki w tym tygodniu w końcu i pozaznaczać wszystkie te cytaty piękne, bo to jest naprawdę świetna książka. Myślę, że spodoba się fanom Leigh Bardugo. Jeżeli lubicie Leigh Bardugo, myślę, że pokochacie Krwawą Ciszę, naprawdę świetna fantastyka. Teraz więc przechodzimy sobie do czegoś, co nie jest fantastyką. Love on the Brain, Ali Hazelwood. Jest to książka, której okrutnie się boję, bo tak, moje przyjaciółki są ogromnymi fankami Ali Hazelwood. Ja czytałam jedynie, jak to się nazywało, Hipoteza miłości. I ta książka jest jedną z najgorszych książek, jakie kiedykolwiek w życiu przeczytałam. No ale usłyszałam, że powinnam dać szansę Ali, że kolejne książki są nawet lepsze, więc gdy tylko pokazałam tę książkę na Instagramie, że będę ją czytać, nagle sporo osób napisało, że Ali, ona cały czas, zamiast tworzyć nowe historie, ona cały czas kopiuje swoją pierwszą książkę, której, jak już ustaliliśmy, bardzo mocno nie lubię, więc żebym się za bardzo nie rozczarowała, jeżeli otrzymam powtórkę z rozrywki, także trochę się tego obawiam. Jeżeli bohaterka tej książki znowu będzie tak, nie wiem, świrować na punkcie tego, że och, jaki on jest duży, jakie ma duże ręce, jaki jest duży, jaki jest duży, jaki jest duży, to chyba ją wyrzucę przez okno. Nie wiem, zobaczymy. Na początku byłam pozytywnie nastawiona, chciałam dać tej autorce drugą szansę, ale gdy zaczęłam słyszeć właśnie takie różne rzeczy, spoilery z tej książki, to zastanawiam się, czy w ogóle brać się za to, ale obiecałam, że się za to wezmę, więc postaram się to przeczytać. Jeżeli chodzi o Taylor Jenkins Reid, mam tutaj jeszcze Carrie Soto i zastanawiam się właśnie, którą z tych książek przeczytać. Czy Malibu Płonie, czy Carrie Soto, może te dwie książki uda mi się przeczytać, bo ja bardzo lubię Taylor Jenkins Reid, tego jeszcze nie czytałam, a wiem, że ta książka podobno ma taki wakacyjny vibe, z tego co słyszałam. Akcja chyba rozgrywa się w latach 80., mam jakichś bogatych ludzi i nie wiem, surferów, nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia, o czym jest ta książka tak dokładnie, po prostu po okładce wnoszę, że to ma taki, wiecie, bardzo wakacyjny klimat, więc pewnie fajnie przeczytać tą książkę w wakacje. Także teraz przejdziemy sobie do Zaginionych Miast Shannon Messenger. Mam tutaj Ciemnonoc, ale w lipcu wychodzi też Przebłysk bodajże.
Czyli kolejny jeszcze tom Zaginionych Miast. Jak wiecie, ja bardzo lubię tą serię. Jest to taka seria skierowana do młodszej młodzieży, dzieci. Na początku ona tak bardzo mocno przypomina Harry'ego Pottera, a potem tak bardzo fajnie się rozkręca. Uwielbiam Sophie Foster i jej przyjaciół. Kocham Kifiego, który chyba nazywa się Kifem, ale ja zaczęłam mówić Kifi i tak mi zostało. <laughs> Więc będę musiała koniecznie przeczytać te wakacje i Ciemnonoc, i właśnie Przebłysk. Sześć szkarłatnych żurawi Elizabeth Lim, ponieważ bardzo kiedyś lubiłam tę baśń. To była chyba baśń braci Grimm o tych braciach zamienionych w gęsi. Albo film jakiś taki widziałam. Gdzieś po prostu jak przez mgłę to pamiętam i pamiętam, że mi się podobało. A to jest taka wschodnia interpretacja tej baśni, tylko że zamiast gęsi mamy żurawi. Jeżeli chodzi o Elizabeth Lim, jak wiecie, ja bardzo lubię Reflection, więc chciałabym w końcu poznać inne książki tej autorki, także mam nadzieję, że Sześć szkarłatnych żurawi mi się spodoba. I tutaj może od razu dodam, że zdecydowanie bardziej przemawia do mnie polskie wydanie, bo mam też zagraniczne, ale jakoś tak to będę musiała chyba sprzedać, ponieważ jakoś tak nie wiem, ta okładka podoba mi się bardziej. Która okładka Wam się bardziej podoba? Dajcie znać, bo ta po prostu jest jakaś taka fajniejsza i też bardzo faktura mi się podoba, bo jest taka do miziania. Także teraz przejdziemy sobie do przewodnika po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Obiecałam, że przeczytam tę książkę mojej przyjaciółce, ponieważ ona właśnie tłumaczyła trzeci tom tej serii, trylogii, nie wiem właściwie co to jest. Wiem, że wiele osób jest zakochanych w tej książce. Marta powiedziała mi, że nie zna ani jednej osoby, która nie lubiłaby tej książki, więc no zobaczymy. To jest jakiś chyba kryminał młodzieżowy, tylko to wiem o tej książce i że wszyscy ją kochają, więc zobaczymy, czy ja również ją pokocham. Jeżeli chodzi o kryminały, mam tutaj również kryminały Carmen Molly, Purpurowa sieć oraz Cygańska narzeczona, to jest pierwszy, to jest drugi. I jest to seria o inspektor Elenie Blanco. Ona w roli głównej tutaj występuje. Jeżeli chodzi o te kryminały, to pewnie będą takie klasyczne kryminały, czyli pewnie trzeba będzie złapać mordercę, który pewnie będzie robić jakieś złe rzeczy, ale tak, właśnie dlatego ja rzadko sięgam po kryminały, ponieważ jak dla mnie one są bardzo mocno powtarzalne, ale tych jestem bardzo ciekawa, ponieważ po pierwsze bardzo spodobały mi się te okładki z muchami, nie pytajcie, dlaczego te okładki z muchami tak bardzo mi się spodobały, może dlatego, że kryminały zazwyczaj mają takie mroczne okładki, a tutaj te kolorowe muchy przykuły moją uwagę, a po drugie chciałabym tak bardziej trochę wejść w literaturę hiszpańską, ponieważ na przykład Laurę Gallego bardzo mocno lubię i Alice Lesiagę też kiedyś czytałam jej książkę Córy Ziemi, też bardzo mi się podobała, więc chciałabym tak trochę wejść w książki hiszpańskie, także te kryminały też bardzo mocno chciałabym przeczytać w te wakacje. Także teraz przejdziemy sobie może do Zaklinacza Ognia, to znaczy to już czytałam, chodzi mianowicie o to, że w sierpniu wychodzi czwarty tom tej serii, jest to tom finałowy i ten tom będzie się nazywać Deadcaster, jakoś tak, po angielsku, nie wiem jak to po polsku przetłumaczą.
I jeżeli chodzi właśnie o te książki, to będzie czwarty tom serii Starcie Królestw, która jest kontynuacją serii Siedem Królestw. Jak wiecie, ja bardzo mocno kocham Cindy Williams Chimę, mam do niej ogromną słabość. Ta seria podoba mi się ciut mniej od Siedmiu Królestw, ale w dalszym ciągu uważam, że jest bardzo dobra. Świetna taka fantastyka młodzieżowa w takim starym stylu, z fajnymi bohaterami i z tego, co się dowiedziałam, podobno w czwartym tomie ma być dużo smoków. Naprawdę liczę na dużo smoków. Jeżeli nie będzie dużo smoków, chyba się zawiodę, ponieważ naszła mnie ochota też na taką fantastykę ze smokami. A zatem na pewno będę czytać Fourth Wing Flammen Geküsst. Mam tutaj niemieckie wydanie Rebeki Jaros. I jest to wydanie, które jest przepiękne. Bardzo mi się spodobało. Mam też wydanie angielskie. Jeszcze nie wiem, czy będę czytać po niemiecku, czy po angielsku. Wiem jednak, że na pewno muszę to przeczytać i też chciałabym tę książkę przeczytać jakoś tak w miarę szybko, ponieważ generalnie cały TikTok o niej non-stop gada i to jest jedna z najpopularniejszych książek na TikToku. Ona ma bardzo wysokie oceny na Goodreads, więc jestem ciekawa, czy ona zasługuje na ten hype, który otrzymała, bo jeżeli chodzi o amerykańskie książki, czy może raczej gusta amerykańskich booktokerów, czy youtuberów, zauważyłam, że ja nie mam za bardzo spójnego takiego gustu z nimi, że jak oni czymś się zachwycają, to ja nie do końca, więc no jestem ciekawa tego fenomenu, czy tak samo jak oni pokocham tę książkę, czy może jednak nie wiem, czy to jest fantastyka właśnie ze smokami, do tego 18+, z jakimś wątkiem miłosnym. Nic więcej o tej książce nie wiem, jestem nią bardzo mocno zaintrygowana, bardzo mocno chciałabym przeczytać. Tak samo jak te wszystkie książki inspirowane różnymi mitologiami, ponieważ ostatnio wzięło mnie takie klimaty, więc mam tutaj historię Meduzy, mam Ariadnę, mam Elektrę, bardzo mocno chciałabym też przeczytać Klitajmestrę, bo słyszałam, że bardzo dobra jest ta książka. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o te retellingi takie mitologiczne, czy coś jeszcze. Chyba nie, chyba tylko te książki chciałabym przeczytać. Do tego na pewno Medicusa, Noah Gordona, ponieważ słyszałam, że ta książka jest lepsza od Egipcjanina Sinue. Trochę trudno wyobrazić mi sobie coś lepszego od Egipcjanina Sinue, no ale pożyjemy, zobaczymy. W każdym razie tutaj akcja rozgrywa się nie w starożytnym Egipcie, tylko w XI-wiecznej Anglii. W XI-wiecznej Anglii i tutaj główny bohater chce zostać uczniem sławnego perskiego lekarza, więc zobaczymy, czy to mu się uda. Jestem bardzo ciekawa, bo naprawdę bardzo dużo osób mi pisało, że Medicus jest jeszcze lepszy od Egipcjanina Sinue, co mnie bardzo mocno zaintrygowało. Także teraz przejdziemy sobie jeszcze może do książek tych tutaj. Pokazywałam Wam je chyba w book haulu. I są to książki, które promowane są jako książki dla fanów Daisy Jones and the Six, ponieważ mamy tutaj lata 70. Fabuła tej książki trochę przywodzi na myśl Narodziny Gwiazdy, ponieważ mamy tutaj właśnie taką trochę starszą gwiazdę, faceta i młodszą gwiazdę, kobietę, <laughs> wschodzącą gwiazdę i jakiś romans między nimi, więc bardzo mi się to kojarzy z Narodzinami Gwiazdy. Lata 70. Jestem tego bardzo ciekawa. I Mary Jane, czyli dziewczynę, która wywodzi się z takiego bardzo dobrego domu, która zaczyna chyba być nianią w domu jakichś ludzi, którzy coś tam mają wspólnego Tak, mamy lata 70. i to jest jakiś pewnie rock'n'rollowy dom czy coś, więc no, ciekawa jestem, jak wpłynie to na naszą bohaterkę, więc tak, te książki też bardzo mocno chciałabym przeczytać. Tak samo jak, nie wiem czemu zostawiłam to na koniec, ale Endless War, czyli wieczną wojnę, wieczna wojna, to się u nas pojawi 24 października, o ile dobrze pamiętam. Chodzi o książkę oczywiście Danielle L. Jensen, czyli kontynuację Niechcianego Następcy. Błagam Was, przeczytajcie w te wakacje Niechcianego Następcę. Jeszcze lepiej, błagam Was, przeczytajcie też Królestwo Mostu, Zdradziecką Królową, dopiero później Niechcianego Następcę i czekajcie na premierę właśnie tego czwartego tomu, który pojawi się w październiku, albo teraz razem ze mną słuchajcie angielskiego audiobooka. Generalnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o te książki, na przykład Zdradziecką Królową, też najpierw przesłuchałam sobie angielskiego audiobooka, a potem przeczytałam sobie tę książkę i będę chyba chciała zrobić jeszcze jeden reread tych książek, żeby pozaznaczać sobie różne fragmenty, więc naprawdę błagam Was, sięgajcie po Danielle L. Jensen, ponieważ Danielle L. Jensen to życie, naprawdę bardzo mocno kocham jej książki. Jeżeli chodzi o takie książki, które bardzo mocno kocham, co bardzo mocno chcę przeczytać, to też oczywiście Ból. Ból będzie czytany. Ból to jest ostatni tom Klątwy Bogów. Dostałam już PDF-a do przeczytania, żeby zastanowić się, czy chcę to objąć patronatem medialnym, czy nie. Oczywiście, że obejmę to patronatem medialnym. Będę to czytać w tym tygodniu, bo jak wiecie, ja bardzo kocham Klątwę Bogów. Jest to taka seria fantasy z erotyką. Seria, która jest przezabawna. Naprawdę, te książki mają tak świetny humor. On nie jest co prawda wysokich lotów, ale jest naprawdę świetny. Można przy tych książkach się tak fajnie rozerwać i trochę tak boję się czytania tego bólu, <laughs> ponieważ to będzie ostatni tom. Ja nie wiem, jak ja przeżyję bez braci Upklętych, jak ja przeżyję bez Sajreta, jak ja przeżyję bez nich wszystkich, jak ja przeżyję bez Willy. Naprawdę bardzo mocno kocham tę serię, kiedyś bardzo dużo o niej mówiłam i teraz chyba też zacznę dużo mówić za sprawą właśnie Bólu, czyli ostatniego tomu tej serii, który będę teraz czytać i nie mogę się tego doczekać z jednej strony, a z drugiej właśnie boję się, co będzie, jak skończę. Więc jeżeli chodzi o takie książki, których tutaj nie mam, a które chcę przeczytać, to też Rodzina Monet, Rodzina Monet, Rodzina Monet, Rodzina Monet. Może nawet zacznę od Rodziny Monet, nie wiem, bo dużo osób pyta mnie o Rodzinę Monet i jeżeli chodzi o Rodzinę Monet, jest to jedna z ulubionych książek mojej przyjaciółki, która cały czas prosi mnie o to, żebym przeczytała Rodzinę Monet, więc prawdopodobnie przeczytam Rodzinę Monet, zobaczymy, co z tego wyniknie i to chyba wszystkie książki, jakie chciałabym przeczytać. Mam nadzieję, że żadnej tutaj nie pominęłam. Jeszcze sobie to sprawdzę na telefonie, ponieważ zapisałam sobie, zrobiłam taką listę książek, które chciałabym przeczytać. Na liście mam jeszcze Muchomory w cukrze. Zastanawiam się właśnie, czy to czytać. Jest to książka, która wzbudza takie skrajne emocje z tego, co zauważyłam. Albo ktoś ją kocha, albo nie do końca. Jest to historia o nastolatkach, którzy mają chyba, nie wiem, 17-18 lat, jadą do lasu, imprezują sobie i tam dzieją się dziwne rzeczy.
I słyszałam od niektórych, że ta książka jest niesamowicie toksyczna, inni mówią, że to przesada, że nie ma w niej nic toksycznego, więc w sumie chciałabym ją przeczytać, żeby sama przekonać się, czy to jest toksyczne, czy nie. Tylko w sumie nie wiem, kiedy uda mi się to przeczytać, ponieważ priorytetem jest chyba jednak Rodzina Monet <laughs> z tych takich bardzo popularnych książek, ponieważ Marysia cały czas mnie nęka o to. Tutaj swoją drogą widzicie mnie z Willem Monetem papierowym na targach książki w Warszawie. Właśnie ta moja mina, nie? Ten zachwyt, że trzymam papierowego, kartonowego Willa Moneta w rękach jest niesamowity, <laughs> bo Marysia, no ona, ktoś tam jej przyniósł tego Willa Moneta, tak się tym jarała i poprosiła mnie, żebym podtrzymała w pewnym momencie, żebym go gdzieś tam zaniosła i chodziłam sobie z kartonowym Willem Monetem. Więc tak, Marysia jest na tym etapie miłości do rodziny Monet, że ma kartonowego Willa Moneta, <laughs> co widzieliście na załączonym obrazku. Także właśnie Rodzina Monet, tak, to będzie chyba jedna też z takich książek, które będę czytać w pierwszej kolejności. Także dajcie znać tradycyjnie, które z tych książek czytaliście albo chcecie przeczytać, które powinnam przeczytać najszybciej, bo najszybciej chcielibyście usłyszeć moją opinię. Teraz właśnie zaczynam tak jakby też bardziej starać się, od razu mówię, z Instagramem, żeby więcej tam się działo, żeby codziennie pokazywać Wam książki, które czytam i moje opinie, więc przy okazji zapraszam na mojego Instagrama bookreviews by anita. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film, więc raz jeszcze błagam Was, czytajcie Dziedzictwo Usherów. Naprawdę nie spodziewałam się, że tak szybko pochłonę tę książkę, ale nie byłam w stanie się od niej oderwać. Jest naprawdę genialna. Także to by było na tyle. Już koniec przedłużania. Mam nadzieję, że jakoś przetrwałam, przeżyłam. Boję się, trochę boję się spoglądać potem w kadr tego filmu, bo już czuję, że tutaj trochę mokra jestem <laughs> przez te temperatury. Jak to będzie wyglądać? Mam nadzieję, że dobrze. Więc raz jeszcze bardzo dziękuję za uwagę, za zobaczenie tego filmu. Piszcie, jakie wy macie wakacyjne plany i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa!
'Cause I don't wanna wait no.